Zorze budzą mnie ze snu.
Czemu ty tak robisz?
Jak?
Nie rozpychaj się, kadr jest wąski.
Gęsiego gąska za gąską, dreptała dróżką tą grząską. Raz, dwa, trzy. Siemanko miłośnicy detailingu. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam super produkt, a mianowicie chodzi tutaj o folię w sprayu.
To jest taka fajna alternatywa dla tych, co nie mają zbyt dużych jakichś tutaj sprawności manualnych i boją się po prostu okleić lampę folią, więc tutaj mamy folię zabezpieczającą w sprayu.
Tak, jest to folia li- firmy Liquid Shield, nazywa się Headlight Protection i pokażemy Wam, jak zabezpieczyć tym reflektory.
Nie mylmy tutaj tego z Plastidipem, to jest zupełnie inny produkt, zupełnie inna technologia, jest to po prostu folia winylowa w sprayu, co też warto zaznaczyć. Produkt na, znajdziecie na folia myślnik samochodowa i macie go z kodem rabatowym to takie proste, tak jakoś, nie wiem, się wymyśliło się.
Tak, znajdziecie oczywiście link pod naszym odcinkiem. Teraz może taki krótki opis tego produktu. Jest to ogólnie puszka ze sprayem. Puszka wygląda mniej więcej tak. Oczywiście ma w środku kulkę. Dobrze jest sobie zagrzać puszkę przed użyciem, żeby po prostu lepiej się rozpylało, żeby też gdzieś za bardzo nam nie pluło. No, no nie ma co się oszukiwać, jest to po prostu spray i końcówka sprayowa.
Trzeba zaznaczyć to, że nie powinniśmy tego nakładać na goły plastik, gołą lampę, jeżeli chcemy zabezpieczyć faktycznie tym lampę, bo mamy też jeszcze kilka innych rzeczy, które możemy zabezpieczyć, ale do czego zmierzam? To musi być nałożone po prostu na klar.
Tak, klar. Aplikujemy minimum dziesięć warstw. No my w dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, jak to wygląda po dziesięciu warstwach. Także nie ma chyba co przedłużać, trzeba brać się do pracy.
Działamy.
Przejdźmy już do lampy. Najpierw musimy ją dobrze wyczyścić, użyję do tego A P C w stężeniu jeden do pięciu, a następnie odtłuszczę. Także nie ma co przedłużać, przechodzę od razu do pracy. Jak lampa jest już wyczyszczona, możemy przejść do odtłuszczania. Do odtłuszczania użyłem izopropanolu o stężeniu czterdzieści procent. I teraz możemy przejść do zabezpieczenia sąsiadujących elementów przed zapyleniem.
Musicie wiedzieć o tym, żeby bardzo dobrze to wstrząsnąć i dobrze też jest włożyć sobie to na dłuższą chwilę do ciepłej wody, żeby po prostu rozrzedzić produkt. Także ja wkładam teraz do ciepłej wody, później sobie roztrzepię, a w tym momencie, kiedy będzie mi się to grzało, odtłuszczę sobie jeszcze dodatkowo lampę. Przy zabezpieczaniu reflektora doszliśmy do wniosku z Dawidem, że moglibyśmy przetestować jeszcze, jak ta folia będzie zachowywać się na lakierze. Także z boku na masce też zrobimy mały kwadrat, zabezpieczymy wszystko dookoła i zmierzymy, jaka będzie grubość tej folii po dziesięciu pryśnięciach, czyli po dziesięciu warstwach. A jak się już puszka mi lekko zagrzeje, będzie po prostu ciepła, no to mogę przejść do aplikacji pierwszej z dziesięciu warstw. Teraz odczekamy dziesięć minut do wyschnięcia i podejdziemy z drugą warstwą. A puszkę z powrotem wracam, wrzucam do ciepłej wody.
Mamy już położone dziesięć warstw, zarówno jak i na reflektor, także i na ten kawałek, który tam też był odznaczony. No, przyznam się tutaj bez bicia, troszeczkę tutaj nadlałem. Może nie zrobiły się zacieki, ale taka dosyć duża mi się zrobiła morka, szczególnie na elemencie na masce, no ale mieliśmy się skupić tutaj na, na lampie. Jeżeli chodzi o maskę, to tylko po to, żeby sprawdzić, ile będzie miało grubości dziesięć warstw tej folii, tej po prostu dziesięć warstw folii w sprayu. Przejdę teraz do zrywania folii.
Cześć, pomogę.
Dawaj.
Czekaj, czekaj.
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 No morka jak taka bardzo podobna jak przy folii wrappingowej. Tak wygląda niepolakierowany folią sprayu, ale reflektor, a tak wygląda polakierowany. Dawid, odpalisz, odpalisz światło?
Światło mogę.
Światła? Pozalewało wszystkie rysy i odpryski. Także jeżeli chodzi o usuwanie tego typu rzeczy, no to jak najbardziej na plus. No troszeczkę ta morka mnie martwi, no ale jest ogólnie spoko. Jeżeli chodzi o takie szybkie zabezpieczenie, no szybkie, no trzeba poświęcić na to około półtorej godziny.
Ale proste zabezpieczenie, bo naprawdę jest to bardzo łatwo zrobić. Nieprzyzwyczajony jestem, że to ty trzymasz kamerę w rękach, ale mnie plecy bolą i nie mogę się schylić.
Mhm.
Mhm. <laughs>
No a mniej więcej to wygląda w ten sposób.
A druga wygląda w ten sposób. A obie były w takim samym stanie, także jeżeli chodzi o regenerację, zresztą jak jest światło zapalone, to tej morki nie widać. Nie, no bardzo fajny produkt.
A pokaż mi na chwilę, ja jeszcze zrobię jedno ujęcie, zobaczcie, bo mm, to będzie widać na dużym zoomie. Zobaczcie, jak jest rozbite światło, ta lampa jest zdegradowana przez kamyczki jakieś, owadki i tak dalej, owadziątka. A zobaczcie, jak wygląda przejrzystość drugiej lampy. To są oryginalne lampy, jedna i druga, od samego początku. I ta ma naprawdę spoko przejrzystość, a ta przed malowaniem tak średnio bym powiedział.
Tu mamy około dziewięćdziesięciu mikronów. Tu mamy sto, sto, sto czterdzieści, sto trzydzieści, no około stu trzydziestu, stu trzydziestu mikronów, ale trzeba wziąć pod uwagę jeszcze to, że folia nie wyschła do końca. Ona po każdym dotknięciu miernika po prostu robi się w tym delikatna, no delikatna wgniotka, tak jakby.
Jest miękka jeszcze, no to jest dziesięć warstw.
Jest jeszcze folia, tak, folia jest jeszcze miękka, no ale tak jak deklaruje producent, powinno dochodzić około dziesięciu mikronów przy każdej warstwie, czyli po dziesięciu warstwach powinniśmy mieć sto mikronów i faktycznie powiem Wam szczerze, że ten element na tyle wygląda, no ale po przyłożeniu mierniczka, no niestety robi się to, zresztą widać po mierniku, jak wy-, wyglądają te kropki, nie?
To, że kropki, Mati, ale zobacz, nawet jeżeli zrobię tu, może to widzowie zobaczą. Spróbuję, weź przyłóż paluszka tu, tu, tu. Zobaczcie, to jest tak gruba warstwa.
No jest gruba warstwa. Podejście dzisiaj z miernikiem nie ma zbytnio sensu, chociaż widzieliście, że nawet przy tym, że się robią te kropki, dziurki od właśnie miernika, no to i tak pokazuje te pięćdziesiąt mikronów więcej. No ale e, trzeba się spodziewać tych dziewięćdziesięciu mikronów, no bo teoretycznie dziewięćdziesiąt sto, bo te, teoretycznie tyle powinno być przy dziesięciu warstwach.
Wszystko zależy tak naprawdę jak pomalujesz, tak? Od ręki, czy to zalewasz, czy ostrożnie to robisz.
Tak, ale zresztą, zresztą, zresztą czuć to pod palcem, że to jest mniej więcej takie same grube jak powłoka lakiernicza. Czasami można gdzieś też właśnie się, można to sprawdzić, jak gdzieś tam odpryskuje lakier i mamy większego, większy obszar, gdzie ten lakier jest odpryśnięty, wtedy sobie przejechamy, przejeżdżamy palcem i czujemy, że jest tam ta warstwa właśnie lakieru i w tym przypadku jest tak samo. No na moje, na moje wyczucie, na mojego kciuka jest około takie właśnie stu mikronów.
Ty to masz kciuka.
Ja to mam kciuki, mam wszystkie paluszki.
Proste. Jeżeli chodzi o szybkie, no to można też tak powiedzieć, no bo położyłeś te dziesięć warstw w odstępie co piętnaście minut i co chwilę coś się robiło. Także też tutaj nie jest to jakieś mega wymagające, ale jednak robiłbym to w zamkniętym pomieszczeniu. Jeżeli nie macie komory, no to w zupełności jakiś garaż wystarczy, byle się tylko nie pyliło.
No, bo to jednak wtrącenia, tym bardziej, że tu czekamy między warstwami dziesięć, dziesięć minut.
dziesięć piętnaście minut i wtedy zalewamy następną, to coś się może przykleić, zalejemy, to już zostanie. Odsycha to tak w stu procentach od sześciu do dziesięciu godzin. A co jest takiego fajnego, jeżeli nam coś nie wyjdzie, na przykład przy czwartej czy przy piątej warstwie, na przykład wyjdzie jakiś zaciek czy coś, no to jak najbardziej możemy to usunąć acetonem, w stu procentach wszystko ładnie zmywa. A co jest jeszcze takiego ciekawego przy tej folii? To, że ma w sobie zabezpieczenie U V i naprawdę będzie zabezpieczać przed tymi odpryskami i tym piaskowaniem.
Tylko teraz nasuwa się pytanie, skoro już zabezpieczyliśmy cały front, to dlaczego pomalowaliśmy, może inaczej, nałożyliśmy folię na lampę, zamiast na przykład zrobić to klarem, dlatego że odpadło sporo takich etapów lakierniczych, tak?
Oczywiście, przede wszystkim musielibyśmy zedrzeć cały klar, który był już wcześniej. Jeżeli tam została końcówka, no to musielibyśmy wszystko zedrzeć, następnie wyprowadzić pod, pod lakier i na samym końcu lakierować.
Pozbyć się tych wszystkich właśnie uszczerbków i tak dalej, zrobić gładką lampę, a tutaj zaleliśmy to e, tym preparatem i jak dla mnie jest naprawdę ok.
Spoko.
Jeżeli już jesteśmy przy lampie, to jak w kogoś sobie uderzycie przodem, to taka lampa może wam się potłuc, a to będzie wtedy wasza wina. Co tak patrzysz?
A patrzę, bo podoba mi się to.
Zawsze to będzie wasza wina, bo przeważnie jak się stuka w kogoś w tył, no to jest wasza wina i wtedy musicie mieć ubezpieczenie. Każdy samochód w Polsce musi być ubezpieczony, więc tutaj też wychodzimy wam naprzeciw i możecie skorzystać z porównywarki ubezpieczeń Mubi.
A o co chodzi w tej porównywarce ubezpieczeń Mubi? Po prostu wchodzicie w link poniżej naszego filmu, tam wyskakują Wam okienka. Wpisujecie swoje dane, dane swojego samochodu, klikacie dalej i wyskakują Wam oferty ubezpieczeń od najtańszej. Wybieracie najbardziej korzystną dla siebie i po zakupie tego ubezpieczenia sto pięćdziesiąt złotych wraca na Wasze konto.
Ale to jeszcze nie wszystko, dodatkowo dostajecie link, który rozsyłacie po swoich znajomych, przyjaciołach czy też rodzinie. Jeżeli oni kupią ubezpieczenie przez ten link, na wasze konto trafia pięćdziesiąt złotych i łącznie możecie zgarnąć dwa tysiące złotych.
Za dwa tysiące złotych to można byłoby kupić tyle tych puszek, że całe auto by się po, pomalowało tą folią.
Jestem ciekaw w ogóle, e, ile by to zajęło.
Z tego co wiem, to firma Liquid Shield także posiada w swojej ofercie e, właśnie folię w sprayu do zabezpieczenia lakieru. E, Wydaje mi się, że też przyjdzie taki czas, że też je przetestujemy, na przykład polakierujemy albo inaczej. Nałożymy tą folią na całą maskę e, i też będziemy sprawdzać jej wytrzymałość, także obserwujcie nasz kanał. Jeżeli podobał Wam się dzisiejszy odcinek i nasze dzisiejsze testy, a także zaprezentowanie Wam produktu, koniecznie zostawcie kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał, odwiedzajcie nasze social media, Facebook, Instagram, miłośników detailingu i Detailing Bus i co jeszcze?
A, no to ja jeszcze przypomnę, że pamiętajcie o studiu, y, która się mieści we Wrocławiu na ulicy Eugeniusza Kwiatkowskiego dziesięć. Tutaj odmienimy wasze samochody.
I jeszcze oczywiście sklep w w w kropka detailingbus kropka sklep kropka p l. Tam znajdziecie kosmetyki najlepsze praktycznie do swojego samochodu, żeby zadbać o te swoje cztery kółka. No i na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
Cześć!